Witam, dziś przychodzę do Was z pomysłem na przepyszne śniadanie. Szakszuka. Na patelnię nalewamy odrobinę oliwy z oliwek i na rozgrzaną oliwę dorzucamy sobie jedną pokrojoną cebulkę. Cebulka powinna być pokrojona w drobną kostkę. Delikatnie ją szklimy, solimy. Dorzucamy pół papryki żółtej pokrojonej w kostkę. Ja tutaj będę miała dwa kolory. Jedna papryka czerwona pokrojona w kostkę. Oczywiście można zrobić na jednym kolorze, po prostu na dwóch wygląda ładniej. Do tego jeden duży pomidor, u mnie jest to pomidor malinowy, również pokrojony w kostkę. I wszystko razem przesmażamy. Doprawiamy pieprzem, delikatnie solimy, dodajemy zioła prowansalskie bądź bazylię. Ja tutaj dodaję sobie bazylię. Można oczywiście użyć świeżej. I wszystko smażymy około dziesięć minut. Następnie dolewamy pięćdziesiąt mililitrów sosu thai. Jest to sos słodko-pikantny. Do tego sto mililitrów pasaty pomidorowej. I wszystko razem jeszcze przesmażamy. Jeżeli chcemy pominąć pasatę, kroimy więcej pomidora w kostkę i dłużej smażymy. Na podsmażone warzywa dodajemy sobie pojedynczo jajka. U mnie tutaj będzie cztery sztuki dla dwóch osób śniadanko. Jajka przyprawiamy pieprzem, solą i przykrywamy pokrywką. Na bardzo niewielkim ogniu smażymy do momentu, aż zetną nam się białka, ale żółtka będą jeszcze płynne, bo ja tak najbardziej lubię. W tym momencie posypujemy dobrze topiącym się serem. Może być to mozzarella, u mnie jest to ser salami.
Przykrywamy i trzymamy tylko do momentu roztopienia się sera. Posypujemy szczypiorkiem i gotowe. Śniadanko jest pyszne, sycące, można z nim dość mocno eksperymentować. Do szakszuki możemy użyć również cukinii. U mnie dzieciaki je uwielbiają. Poza tym jest to ulubione śniadanie na praktycznie każdej diecie, na której jestem. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.